Panie trenerze, no kończy się niestety z Passa Polonii Środa bez spotkań, bez porażki. Dzisiaj na własnym boisku musieliśmy uznać wyższość Stolemu Gniewino. Co się stało?
No zgadza się. Przegrywamy dzisiaj to spotkanie. Na gorąco trudno jest to w tym momencie powiedzieć, co się dokładnie wydarzyło. Tracimy bramki, które przy odrobinę szczęścia pewnie udałoby się obronić. Tak jak pan powiedział, no, passa się kończy, my oczywiście gramy dalej, ale tak jak powiedziałem, na wnioski pewnie przyjdzie czas po analizie.
Przed nami teraz kolejne spotkania, no bo i ten kwiecień i maj są takie dość bogato obfitujące spotkania. Trzeba szybko wyciągnąć wnioski z tego spotkania, no i nie popełniać tych błędów w kolejnych spotkaniach.
No tak, oczywiście. Chcemy to przeanalizować jak najszybciej, ten mecz zamknąć, wyciągnąć wnioski. Dużo gier przed nami, Puchar Polski, także na pewno będzie się jeszcze działo bardzo dużo. Także głowa do góry i jedziemy.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.